Hejka, tu Juni Windwood i dzisiaj jestem z...
Blueberry Patch.
I dzisiaj nagrywamy baga yy, na taniec, yy, no gdziekolwiek. Yy, ja wyłączę lepiej interfejs. <laughs> Dobra. I teraz tak. Jedziemy do weterynarza. Schodzimy z konia. Nadążasz? Okej. Schodzimy, naci- naciskamy X i schodzimy z konia. Chodź. Dobra. I biegniemy do jakiegoś sklepu. Na przykład do tego, no do najbliższego. Do tego na przykład. Wyłączamy okienko z weterynarzem i biegniemy na przykład do konia. Będzie szybciej. Ja dla ciebie będę czekała. Gdzie ty jesteś? Nie widzę cię. A, no w sumie, bo jestem w sklepie. <laughs> Nie dziwne. Dobra. To ja już w sumie powoli będę jechała. No nie, w sumie to podwózką pojadę. A, Jezu, ale ja mam lagi. Masakra. Gdzie ty jesteś?
Em, jadę do morza podwózką.
Okej, ja też, ja jadę do podwózki. Eee, sta- Jezu, no nie. To czekaj na mnie, jak, będzie, jak już przyjedziesz. O właśnie, dobra, to poczekaj, bo ja mam tą podwózkę teraz. Dobra, to jadę. To już możesz jechać do tego, tego, tego... Um... Jezu, zapomniałam <laughs> słowa znowu.
Antrykota czy coś takiego.
Do pikniku. Do pikniku?
Um.
Nie wiem. Dobra. Teraz zsiadamy z konia i naciskamy na kocyk lub tutaj gdzieś w pobliżu. Włączamy sklep. O! <laughs> Dobra. I teraz y, chodź na farmę Steve'a na przykład.
Okej, to chyba się nie wezmę podwózkę, bo mam teraz
Ja nie mam, więc pojadę y, podwózką za pieniądze.
O Jezus, znaczy nie mogę, bo nie ma ludzi.
A, no tak. <laughs> To jest najgorsze. To jedź na piechotę albo... Y, Jezu, jakie ja mam lagi straszne, przepraszam was. Znaczy, chodzi mi o widzów. <laughs> Jezu, masakra. Ja nie mogę, jak mi się laguje myszka.
Też mam lagi.
Co jest? Czemu nie mogę nacisnąć na...
Dobra, ja już jadę. I
Ej, no coś się tam zepsuło, czekaj, bo ja nie mogę.
to ja czekam na ciebie przed, podw- przed podwózką. Albo...
Nacisnęłam na swoje a mam jechać do Boże.
No. Dobra, to czekam na ciebie przed podwózką. Mam nadzieję, że ciebie dobrze słychać na tym nagraniu. Jezu, przepraszam za takie lagi. Ja nie wiem, co się dzieje z tą grą teraz. Jedziesz? Jedziesz, dobra, znaczy już cię widzę. Dobra. Jezu, mi się zatrzymałaś. Dobra, chodź tutaj. Jezu, co ty robisz? Aha, dobra, tutaj y, ktoś, znaczy jakiś chłop ma... Dobra. Y, I teraz y, nie tańcz na razie. I teraz chodź... <laughs> No wiem, ale możesz tańczyć. Dobra, i teraz tutaj... No, zbaguję się. Chodź na podwózkę.
No co to w końcu ty mamy?
No na podwózkę. I teraz schodź z konia, jak wejdziesz. I powoli, mam nadzieję, że nie spadniesz. Dobra, poczekam na ciebie. Okej, udało się. Nie! No Jezu!
Ja też, czekaj, czekaj.
Szybciej!
Udało się. Nie, spadłam.
Dajesz. <laughs> To może ja już zrobię tego buga, bo nie chce mi się czekać. Nie no dobra, poczekam na ciebie jeszcze. Jeszcze jeden, jedną szansę masz, a potem już, już yy, schodzę. Znaczy, dajesz. Jest! Udało się! Co, co twój koń robi? Jezu, a... Czekaj! I teraz patrz. Teraz patrz. Schodź z konia. I teraz po, yy, weź, żeby twoja postać szła. I na, na tym rogu schodzisz i wchodzisz na, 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 na to, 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 no. Gdzie ty jesteś? Aha. Na tym rogu, na tym rogu, na tym rogu. Jezu. Trzymasz się, dobra. I chodź tędy. Jezu, ja się boję, że spadnę. Pewnie spadnie ktoś z nas.
Okej, stój. Znaczy, już jak dojdziesz do mnie, to stój. Dobra. I teraz na trzy y, tańczymy. Trzy, cztery. Fajnie w miarę wyszło. A więc to tyle w tym odcinku. Dziękuję za oglądanie i cześć!